Witam. Dzisiaj wtorek. Ganiamy z Piotrem do ściny. Wczoraj była piękna ścina. Długo. Ale nie nagrywałem, a dzisiaj miałem nagrać, ale deszcz leje. Ale może się uda. Wczoraj się udało jedną sztukę złapać. Pantosza. Dzisiaj ewidentnie leje deszcz. A już niewiele brakuje. Wczoraj była piękna ścina, ale był u mnie znajomy i nie nagrywałem. No ale teraz to też jest. O, jest już ścina. Kurczę, leje deszcz, ciekawe czy na kamerę nie obleje. A te sero są wyjątkowo nade mną. Także czy deszcz, czy nie deszcz, ganiamy. O, jest, teraz jest koło 300 sztuk, bo moich ze 140, jego też będzie z tyle. Ładnie. W tamtym roku mieliśmy dzień w dzień ścinki, tylko nad nim teraz. A teraz udaje się nawet, aj się rozwalają po całym niebie. Kurczę. Mam nadzieję, że deszcz obiektywu nie zamoczy. Moje tam idą niepotrzebnie. Jedna część tu się dodrywają bociany. Także na razie w wojnie polsko-węgierskiej prowadzimy. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Bociany niestety tam się oderwały, a jego są tutaj. Gwiżdże ostro, ale to dobrze. A na pewno tam coś w bocianach jest jego, bo już widzę po kolorystyce, że jest trochę tych ciemniejszych. O, jest znowu obciereczka. Ale u mnie więcej. Gwiżdże, nie daje za wygraną. No nie gwiżdże. I takie coś chociaż we dwóch to chociaż jest fajniej poganiać niż tak samemu. Bociany od razu, o, widać bociany dołem teraz.
A i są znowu. A i całe niebo oczywiście. Jeszcze tutaj pana Romana pocztowe chodzą. A i dobra, zaraz będą bociany siadać. Słabsze. Żeby nie gwizdał, to już by siadały. Ale nie chcę gwiżdża. No dobrze, że się dzisiaj chociaż udało w ten deszcz nagrać, bo wczoraj było też fajnie. Wczoraj było sucho. Widyny sobie radzą w ścinach też. Dobra, bociany się zbierają w kupkę. Ale słychać mokrych skrzydeł dźwięk. No i pójdą teraz nad niego. Pójdą nad niego. I to bociany dołem. No i jest znowu kupeczka. Teraz poszły nad niego. Ale jest tego, ale szum przez mokre skrzydła, przez ten deszcz. Dobra, bo bociany się oderwały, ale słabo. I znowu zderzenie. Nie mam nawet żadnej sztuki, żeby na dosiadzik dać. No jeszcze tam sporo bocianów zostało, górą odcięło tam. No nie, to na pewno dzisiaj to nic nie będzie jego, bo wręcz przeciwnie. Chociaż nie, jest żałobnik wylot. Jest żałobnik wylot. Ale boczkiem, boczkiem, boczkiem. Stara samica chyba. Ta na przedzie lotu. Odcięła. No nic, przerwę na razie. Dzisiaj po ścinie 0 do 0. Dzisiaj nic. Pogoda, jak widać, kałuże stoją. Z dachu kapie.
Także dzisiaj tak, dzisiaj bociany trochę słabi, ale co się nie ma co dziwić, bo to gołąb kosmaty. W deszcz ma większy opór. Przebrałem się już do sprzątania gołębniczka. Także zaraz biorę się za sprzątanie. W dukach jest niewiele, a tutaj widać mokro po deszczu. W dukach już jest tyle, szybciutko szpachelką ciapnę. Widyny się trzymają w ścinkach tak samo. O, jajko, które zgubiła na ziemi, ale to tak jest, jak się gania gołębie. Niektóre samice mają jajka, to i mogła zgubić. Trudno. Musimy bocianki ganiać. Teraz widziałem, że pan Mietek na końcu wyganiał na oborę. Może zgoni jeszcze, ale teraz to już bociany pomoczone, to już pewnie ganiania nie będzie. No nic, dzisiaj taki trochę krótszy film, ale musiałem ścinkę nagrać. Dogrywam ile jest, dzisiaj na zero, tak jak mówiłem. Przebieram się, znaczy przebrany już jestem. Filce założone. Biorę się za <laughs> sprzątanie gołębnika. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam. Gołębnik posprzątałem. Tak trochę z grubsza. Miałem jeszcze trochę tej posypki, to posypałem, ale nie dużo. Zresztą zauważyłem, że po tej posypce strasznie później się te gołębie kąpią mocno. Widocznie ona osadza się na skrzydłach. Ale nie dlatego nagrywam, bo jak sprzątałem, wychodzę, patrzę, a na stodole siedzi murzyn. Nie wiem, skąd się wziął. Może zleci. Zmoczony jest, to może zleci. Zmęczony. Bociany mokrymi skrzydłami tak trzepoczą. O, jeszcze chodzi coś. Jeszcze biały gołąb jest tam. O, widać go? O, tam jest. O, zawraca. A nie wiem, co to za gołąb. Ciemny też się patrzy. Bociany trzepoczą skrzydłami jak polska husaria. Odstraszają przeciwnika. Nie wiem, gdzie ten gołąb poszedł. Myślałem, że zawróci za stodołą będzie, ale nie było go widać. Zobaczymy, czy murzyn zleci. No nic, zleci to zleci. W następnym filmie powiem, czy zleciał, czy nie. Chociaż jeszcze chwilę.
A i te bociany, które przyniósł mi kolega, na razie wczorajszą i dzisiejszą ścinkę przeżyły, więc może coś tam oleju mają lub im się po prostu fartem udawało w odpowiedniej kupce, grupce odejść ze ściny. No. Chodź, murzynku, będziesz miał tutaj dobre jedzonko. Odpoczniesz sobie. Ja lubię żartować. Wydaje mi się, że mam poczucie humoru. Lubię sobie żartować. A bociany. Dla bocianów to straszna taka pogoda jest. Te kosmy są brudne, widać tutaj na budzie. Te dwie jak od razu się brudzą, błoto. Trudniej to zadbać o czystość takich gołębi kosmatych jest. A murzyn się zastanawia. No nic, na razie przerwiemy. No, murzynek wszedł, jak widać. Ale wydaje mi się, że trochę do murzynka to mu brakuje. A tutaj wylot jest. Widać na ogonku. Jakiś pospancer. A żeby nie to pióro. Zmoczony, zmęczony. O, tutaj ma pióra w środku, no bym powiedział. Niezła sztuka. No ale dobre i to. Wczoraj coś łapaliśmy, dzisiaj łapiemy. Dobrze się zaczął nowy rok. Dobra, dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Na dzisiaj to już koniec.